Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę jedną z ostatnich łazienek, jaką robiłem. Taka dosyć fajna, dosyć duża, no skosy są, ale no pokażę Wam, jak to wyszło. Płytki są 120 na 120, dosyć duże, także no łatwo nie było. Wanna była obudowywana. Nie wiem, czy to będzie widać. To będzie widać. Teraz Wam pokażę dokładniej. Była obudowywana z dużych płyt, bo tu jest dosyć dużo, dużo odcinki po 1,70 m. Także były dwie tafle po 3 metry na metr. To jak widzicie, płytki nie są do końca, jest tylko ta ściana, to gdzie będą umywalki, to będzie prysznic. Tu są drzwi, tu jest całe, tu jest brodzik. No, odpływu liniowego się nie dało zamontować, no bo niestety spadki na to nie pozwalały i nie dało się zejść na tyle nisko z odpływem, żeby zrobić odpływ liniowy. Musiał być brodzik, jest lekko podwyższony. Nie wiem, czy to będzie widać, zaraz Wam pokażę też to dokładniej. Także no, zobaczycie sobie, jak to mniej więcej wygląda, jak to wyszło. No myślę, że całkiem fajnie, trochę było roboty, bo z tego szlifowania troszkę było. No ale na szczęście okno nie było dookoła, tylko kawałek. Tutaj reszta jeszcze ma być wyżej. To tak właśnie do końca nie jest uzgodnione, znaczy nie jest uzgodnione. Właściciel sobie mówi, że on sobie sam to zrobi, bo się zna na tym. A teraz już zaczyna podpytywać, czasami ja mu tego nie wykończę, tutaj nie poszpachluję, nie pomaluję sufitów tych ścian, co zostało kawałki. Także no zobaczymy, jak to będzie. No ale najpierw mówił właśnie, że sam zrobi, ale no niestety stwierdził jednak, że może lepiej, żeby ktoś to zrobił. Tu Wam pokażę jeszcze, bo dzisiaj dokładnie jeszcze nie zafugowałem tego, bo czekam, bo widzicie, tutaj dokładałem ci jeszcze jedną płytkę, bo nie tyle, że coś źle zrobiłem, tylko że po prostu no właściciel sobie stwierdził, że sam sobie wyliczy i szkoda mu było zamówić jednej płytki więcej. A się okazało, że otworzyłem jedną paczkę i były po prostu dwie pęknięte w paczce. Także nie to, że ja coś zmarnowałem, no i no niestety musiałem trochę czekać, prawie 2 tygodnie na nową płytkę. Także dopiero dzisiaj ją włożyłem i jutro będę fugował, żeby to ona sobie wyschła i będę fugował, także też Wam może pokażę, jak nie zapomnę, bo fuga będzie epoksydowa, także Wam pokażę, na co zwrócić uwagę. W sumie nie ma wielu szczegółów, dużej różnicy między fugowaniem zwykłym a epoksydową, ale nie ma się czego bać, Wam pokażę na co, tylko, co jest tylko ważne i idzie tak samo jak zwykła fuga. Trochę może więcej, bardziej gorzej się myje, no bo potem gąbka powiedzmy czy coś, no to już jest taka nie bardzo do użycia do innych fug, ale no pokażę Wam, jak to umyć. A teraz Wam pokażę mniej więcej dokładnie, jak to wyszło. Także zapraszam do oglądania. Tutaj jak widzicie jest toaleta.
Płytki są tylko, bo tu jest skos. Także jak Wam mówiłem, tutaj jest wanna. No tak to wyszło. Są inne płytki na wannie. Także no, trochę zabawy było, bo spasować te wszystkie narożniki, żeby to ładnie wyglądało. Także no, było tu widzicie jeden dosyć duży trójkąt, jest fajny. No i troszkę zabawy było z tymi narożnikami, tym bardziej, że to duża płytka, duże. No i praktycznie nie miałem no prawie żadnej możliwości, żeby cokolwiek zepsuć. Także no szlifowanie trochę jest zabawy. Także jak widzicie, wanna jest jeszcze zabezpieczona przed fugowaniem. To widzicie, wszystko się fajnie zgadza, ładnie wyszły te fugi. Chociaż nie wiem, czy to będzie praktyczne, czy nie pobija, no ale tak sobie klient zażyczył, także tak będzie miał. Także to już nie ode mnie zależy. Mówię, ja staram się tylko zrobić co mogę, najlepiej jak potrafię. Także widzicie, no ładnie wygląda, wszystkie kawałki są jednakowe, wszystko jest symetryczne. Także no wszystko ładnie pasuje. Tu widzicie, tam jest półeczka, tam jeszcze będzie, tam leży jedna płytka, będzie to taka zapasowa, chciał sobie klient na coś tam podstawkę jakąś, ale tam będzie jeszcze po środku, jak idzie fuga, będzie szyba wstawiona, także to nie będzie widać, że tam nie ma fugi. I silikonowana, także no ciemna szyba, także mówię, fuga, nie będzie widać, że tam nie ma fugi, nie było sensu tam robić z kawałeczków, także tak wyszło. No tu jak widzicie jest ściana, mówię, sufit, no i tu kawałki ścian do poszpachlowania, ale tam zobaczę, jak się uzgodnię z właścicielem, z klientem, czy się dogadam, czy nie dogadam, to już zobaczymy. Jak coś, to Wam pokażę, jak to wyjdzie na koniec. No tu okno też tylko kawałek, reszta, no nie wiem po co zostawiać takie kawałki. Można było to płytkami zajechać, no ale taki nowoczesny styl, do połowy, niecałe i tyle. Także no widzicie, tak to wygląda. Tu brodzik, jak widzicie, jest lekko podniesiony, tam jest płytka wklejona. No niestety musiało tak być, bo inaczej odpływ by nie wyszedł. Nie mówię, tak to wygląda. Cała ta łazienka się wchodzi. Tu jest wanna. No ten przód jest dosyć duży, bo tu jest ponad 170 długie. Także no było troszeczkę zabawy, zwłaszcza z tym szlifowaniem, mierzeniem, ale jakoś myślę, że to będzie całkiem nieźle, jak się wykończy, wymaluje, to będzie fajnie. Fuga jest podobna do płytek, także to się zleje. I mówię, i tyle. No, fugi pasują, także powiem jeszcze Wam tylko, jak będziecie robić, żeby Wam, widzicie, fugi, ta z tą, tu wszystko się zgrywa ze ścianami, podłoga. Zawsze, często jest łatwiej położyć podłogę, chociaż jak mam podłogę na końcu, ale sobie wymierzałem, także pamiętajcie, najważniejsze jest tylko, żeby jak macie tu na ścianie i idzie Wam z tą na ścianie, I później tu z następną na ścianie jest. Najważniejsze, no najprościej to jest tak jak ja no zawsze lubię laserem, to mówię, ustawiacie się, żeby był kąt prosty wszędzie, żeby później z tą tutaj płytką nie mieć problemu, żeby tutaj było ściana jedna, druga i trzecia ściany, żeby wszędzie były kąty proste i wtedy możecie tak zaczynać. Czasami trzeba sprawdzić, bo jak nie ma na ścianach idealnie kątów, no to może Wam się pogubić, jak będziecie mierzyć tylko płytkami. Także no warto sobie to pomierzyć i Wam przy okazji, jak będę może robił, gdzieś dokładnie mierzył, to Wam pokażę, jak ja to mierzę. Także będziecie mogli sobie zobaczyć. No i tyle. No i co? Zapraszam do śledzenia kanałów, do subskrybowania. I sorki może, że czasami nie zawsze tak odpowiadam na komentarze jakieś, jak zapytania są czy coś, nie zawsze od ręki, albo nie, gdzieś zapomnę. No ale no niestety trochę jest dużo roboty, ten kanał to nie jest jakiś tam, że to jest moja praca, źródło utrzymania, tak tylko tyle, że się staram dzielić swoją wiedzą, może dla tych, którzy mają gorszy dostęp do wiedzy, czy nie wiedzą pewnych rzeczy, może chcą poznać nowe rzeczy. Także no tyle z mojej strony i to mówię, to Wam mogę powiedzieć. Także no zapraszam do oglądania i do śledzenia kanału. Także do zobaczenia w następnym filmiku.